Szanowni Państwo, rozprawa w Państwa sprawie zbliża się wielkimi krokami. O tym, czy i jak przygotować się do tejże rozprawy, będzie traktował niniejszy odcinek. Pierwsza wstępna kwestia, którą należy ustalić, jest tego typu, czy Państwa rozprawa będzie się działa w sądzie w trybie stacjonarnym, tradycyjnym, czy też w trybie zdalnym w Państwa mieszkaniu, w Państwa przestrzeni biurowej. Przygotowanie, nazwijmy to pośrednie, będzie polegało na tym, aby zweryfikować w przypadku rozprawy stacjonarnej, gdzie znajduje się sąd, na jakiej ulicy jest, jak wygląda dostęp do tego sądu z Państwa perspektywy, ile czasu potrzebujecie na to, żeby do sądu się dostać, czy wygodniej będzie Państwu, czy dogodniej będzie Państwu udać się własnym autem, bo nie ma problemu z parkowaniem, czy też może raczej komunikacją publiczną. W przypadku rozprawy zdalnej musimy zadbać o uwarunkowania techniczne, czyli zweryfikować, czy komputer jest sprawny, czy łącze internetowe jest odpowiednie, także zadbać o przestrzeń, w której będziecie Państwo występowali przed sądem w trybie zdalnym, a także zweryfikować, czy otrzymaliście już Państwo link, czy to bezpośrednio z sądu, czy pośrednio przez Państwa pełnomocnika. Link do rozprawy zdalnej. Rozprawa zawsze zaplanowana jest na konkretną godzinę. Natomiast może potrwać kilkadziesiąt minut albo godzinę, maksymalnie może 2 godziny. Warto, abyście Państwo zadbali o własny komfort, o własny spokój w tym zakresie, aby uniknąć sytuacji, że macie Państwo planowanego gościa w tym momencie w domu, albo zamawiacie przesyłkę kurierską z doręczeniem na ten dzień czy na tą godzinę. A jeżeli posiadacie Państwo dzieci czy też zwierzęta domowe, to warto zadbać także, aby miało w tym czasie konkretne zajęcie. Co istotne, mimo że działacie Państwo zdalnie, to na czas trwania rozprawy przyjmujemy swoistą fikcję, że pomimo tego, że znajdujecie się Państwo na swojej ulubionej kanapie, ulubionym krześle w przestrzeni mieszkania czy przestrzeni biurowej, to na czas trwania właśnie rozprawy przenosi się sala rozpraw do Państwa z całymi tego konsekwencjami. Na czym to mniej więcej będzie polegało? Że musimy zachować powagę sądu, że musimy zadbać o odpowiedni ubiór, że musimy zadbać o odpowiednie tło, że musimy zadbać o odpowiedni anturaż. Tym samym, jeżeli trzymamy komputer, trzymamy własny laptop, to raczej na stole, na biurku, a nie na kolanach czy gdzieś w przestrzeni. Różnica jednak będzie polegała na tym, że jeżeli występujecie Państwo stacjonarnie w sądzie, to co do zasady zeznajecie w pozycji stojącej. Natomiast jeżeli rozprawa odbywa się w trybie zdalnym, to już możemy sobie tego niuansu oszczędzić, lepiej, żebyśmy siedzieli. W każdej konfiguracji, czy rozprawy zdalnej, czy też rozprawy stacjonarnej, warto pamiętać o tym, że przyjęło się do sądu zwracać per Wysoki Sądzie. I niezależnie od tego, czy pytania zadaje sąd, czy zadaje pytania pełnomocnik strony przeciwnej, czy państwa pełnomocnik, w każdej konfiguracji odpowiadacie Wysoki Sądzie i kierujecie odpowiedź bezpośrednio do sądu. W każdej konfiguracji warto 30 minut przed planowaną godziną rozpoczęcia rozprawy trwać już w stanie podwyższonej gotowości. Jeżeli występujemy zdalnie, no to jest ten moment, żeby jeszcze raz sprawdzić warunki techniczne, sprawdzić, czy mamy na pewno link, pod którym będziemy logowali się na rozprawę. Jeżeli rozprawa występuje w trybie stacjonarnym, warto mieć także na względzie, że rozprawy nie zawsze zaczynają się o czasie. Jest to podyktowane swoistyką funkcjonowania sądu, z organizacją samego sądu, organizacją wokandy. I najzwyczajniej w świecie, jeżeli poprzednia rozprawa jest opóźniona, będzie miało to przełożenie także na Państwa rozprawę. My, Państwo, na sąd jesteśmy zobligowani poczekać. Jeżeli się spóźnimy, to spotkają nas konsekwencje. Sąd już takiego rygoru nie ma. Nie musi czekać i nie spotka to się z żadnymi konsekwencjami. Wcześniejsze udanie się do sądu ma o tyle znaczenie, że zapewne nie jest Państwu znany ani budynek sądu, ani rozmieszczenie sal. I właśnie ten 30-minutowy bufor czasowy daje Państwu i nam gwarancję, że będziemy we właściwym czasie i we właściwym miejscu. Wreszcie, wytaczając powództwo, wasz pełnomocnik przybrał konkretną strategię procesową. Sala rozpraw to jest arena zmagań, to jest konflikt dwóch sprzecznych interesów. I trzeba mieć konkretny pomysł, aby tę batalię zwyciężyć. Z tego względu przed każdym terminem rozprawy niezbędny jest Państwa kontakt z Waszym pełnomocnikiem. Podczas takiej rozmowy na pewno będzie moment na to, żeby jeszcze raz powtórzyć pewne kwestie techniczne, pewne kwestie proceduralne. Natomiast na pewno Wasz pełnomocnik uczuli Was na konkretne sytuacje procesowe, na konkretne zdarzenia, które będą miały miejsce na sali rozpraw, a także przedstawi Państwu prawdopodobne pytania, które padną czy ze strony sądu, czy ze strony pełnomocnika banku, czy Waszego pełnomocnika. Sąd ma za zadanie ustalić fakty, a z tych faktów wywieść konkretne wnioski. Fakty te ustalane są w oparciu o dokumenty, ale także zeznania świadków czy też stron. I na tym polega Państwa rola w całym procesie. Macie Państwo za zadanie dostarczyć informacji, dostarczyć zeznań, na podstawie których sąd ustali okoliczności faktyczne. I właśnie o faktach, konkretnych zdarzeniach przyjdzie Państwu mówić przed sądem. Nikt od Państwa nie będzie wymagał czy analizy dokumentów, czy interpretacji przepisów prawa. Zawieraliście Państwo umowę kredytu kilkanaście czy kilkadziesiąt lat temu i znajdujecie się Państwo w niezręcznej pozycji, ponieważ musicie cofnąć się w czasie. Musicie wrócić do chwili, w której zawieraliście umowę kredytu, także wejść na ten poziom świadomości właśnie z tamtego czasu. Czyli przed sądem nigdy nie mówimy o wiedzy, ponieważ wiedzę nabywamy z informacji, które dochodzą do nas zewsząd. Przed sądem mówimy o faktach z perspektywy ich występowania. To jest oczywiste, że z uwagi na to, że mówimy o okolicznościach, które miały miejsce naście czy 10 lat temu, pewnych rzeczy nie będziecie Państwo pamiętali. I odpowiedzi na konkretne pytania nie pamiętam jest naturalna. Proszę zwrócić uwagę, że Państwa zeznanie to nie jest test. Nie będziecie za wasze zeznania oceniani, a już na pewno nie dostaniecie oceny w skali szkolnej. To nigdy nie jest wdzięczna rola, żeby przyznawać się do niewiedzy, do niepamięci. Natomiast w sytuacji, w której odtwarzamy stan sprzed kilkunastu, kilkudziesięciu lat, odwoływanie się do niepamięci jest rzeczą naturalną. Przejdźmy do kolejnego elementu przygotowań, nazwijmy go bezpośrednim. Na pewno warto raz jeszcze zajrzeć do dokumentów kredytowych, sprawdzić, jaka była kwota kredytu, na co kredyt został przeznaczony. Na pewno warto wiedzieć, jakie mamy żądanie względem strony przeciwnej, jakie żądanie zostało określone w pozwie. To, do czego zawsze zachęcam klientów w rozmowach przed rozprawą, to to, abyście byli Państwo wyczuleni na to, że jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości, to skontaktujcie się ze swoim pełnomocnikiem. Razem przejdźcie przez tę drogę postępowania sądowego i rozprawy, ale nawet we własnym zakresie. Prowadźcie wewnętrzne dialogi. Zastanawiajcie się, jakie pytania mogą zostać zadane na sali rozpraw, jak na nie odpowiedzieć. Zwizualizujcie sobie rozprawę, która jest przed wami. Zachęcam do pełnego zaangażowania przed rozprawą. W Państwa interesie jest, aby być do tej rozprawy przygotowanym. Zwróćcie Państwo uwagę, że prawdopodobnie zostaniecie raz wezwani do sądu, raz będziecie musieli przejść przez całą procedurę, a potem wszystko pozostanie już w rękach czy to Państwa pełnomocnika, czy też sądu. Z drugiej strony patrząc, są pewne zachowania, których musimy unikać. Takim podstawowym zachowaniem już na sali rozpraw jest to, abyśmy nie posiłkowali się notatkami, które mamy ze sobą przygotowane, które chcielibyśmy wcześniej przygotować. Abyśmy nie zaglądali do dokumentów, nie weryfikowali i absolutnie podczas zeznań nie możemy się ze sobą komunikować. Pamiętajmy o jednej zasadniczej kwestii. Aby Państwa zeznania miały moc dowodową, muszą zostać złożone w sposób swobodny, niczym nie skrępowany i niczym nie kontrolowany. W kolejnym odcinku przeniesiemy się już bezpośrednio na salę rozpraw do Sądu Okręgowego w Bydgoszczy, do Sądu Okręgowego w Gdańsku. Aby to zdarzenie nie umknęło Państwa uwadze, zachęcam do subskrybowania kanału Kancelarii.